Ho, ho, cześć, dzień dobry, witam na kanale Izabela K. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja jestem Izabela i mieszkam w Szwecji. Witam wszystkich perfumomaniaków, zapachoholików, olfaktorycznych świrów oraz wszystkie inne osoby, które dzisiaj trafiły tutaj zupełnym przypadkiem. Jeśli nie wiecie, jesteśmy aktualnie na kalendarzu adwentowym, a dziś otworzymy okienko numer pięć.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bells.
W okienku numer pięć kryje się zapach dnia, którym dzisiaj jest Banana Republic Tobacco and Tonka Bean. Zapach, powiem Wam, zniewalający, oszałamiający, apetyczny. Dla fanów dymnej wanilii, dla fanów zapachów z tonką, dla fanów zapachów z tytoniem. To w ogóle jest bardzo dziwna mieszanka, ale zacznijmy od początku. Banana Republic to marka odzieżowa, amerykańska marka odzieżowa, istniejąca od końcówki lat siedemdziesiątych. Jest to część wielkiej takiej korporacji, wielkiej grupy Gap Incorporation, w której skład wchodzą między innymi właśnie Banana Republic, Gap, Old Navy. Odzieżówka, która od czasu do czasu wypuszcza serię zapachów. Tobacco and Tonka Bean jest częścią zapachów z dwa tysiące bodajże dziewiętnastego roku, takiej kolekcji Icon, w której skład wchodzą między innymi taki zapach jak Dark Cherry and Amber, chyba jeden z bardziej znanych, w każdym razie na polskim YouTubie. Wiele osób porównuje ten zapach z, ze znanymi perfumami Francisa Kurkdjiana, e, Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Jak powiedziałam już kiedyś, nie znam oryginału, nie znam też Dark Cherry and Amber, ale dzięki Klaudii She-Wolf, dzięki kochana, e, wpisałam na swoją listę, swoją wishlistę, swoją listę życzeń. Być może Mikołaj mnie usłyszy i przyśle mi perfumy w prezencie świątecznym. Na tej wishliście znajduje się też Tobacco and Tonka Bean. E, ale no teraz już trochę dalej, ponieważ dzięki tej próbce, którą kupiłam na grupie facebookowej, miałam okazję poznać, więc na tej wishliście jest, to jest zapach jak najbardziej do kupienia, można go znaleźć na całkiem niezłych promocjach, w bardzo dobrych cenach, również w Polsce, w Szwecji na stronie Notino bardzo często jest w promocji i nawet któregoś dnia miałam go w koszyku, był w, nawet w całkiem przystępnej cenie, dwieście chyba siedemdziesiąt koron.
Z niewyjaśnionych mi powodów usunęłam z koszyka i nie kupiłam, teraz kosztuje pięćset trzydzieści koron, więc jeszcze sobie trochę poczeka. Wiem, że są w promocji, więc nie ma co się śpieszyć. Na pewno w moje łapy trafi. Przejdźmy może do samego zapachu. Co to takiego jest? W ogóle, tak abstrahując od, od samego zapachu, od samej marki, yy, zachęcam Was w ogóle do testowania zapachów w formie takich odlewek, do testowania zapachów w formie próbek. Nie zawsze musicie robić tak zwane zakupy w ciemno, od razu szaleć z dużymi flakonami, szaleć z pełnymi flakonami, bo zapach może Was zwyczajnie rozczarować. Dlatego kupujcie na grupach perfumowych, kupujcie w sklepach. Notino ma takie próbki, na stronie szwedzkiej znajdziecie je na stronie Gents, w, na grupach perfumowych, między innymi Perfumowa Elita. Pozdrawiam członków, jeśli ktoś z tej grupy ogląda moje filmy. Na stronie Perfumowa Elita można też kupić. Są różne strony rozbiórkowe z zapachami niszowymi, z zapachami mainstreamowymi. Wtedy można za naprawdę niewielkie pieniądze upolować takie pięciomililitrowe flakoniki. Można się też wymieniać ze znajomymi, którzy też interesują się perfumami. Odlanie takich pięciu mililitrów, nawet dwóch czy trzech mililitrów dla kogoś do spróbowania, no to nie taki wielki znowu wydatek. Przejdźmy może do, do zapachu, bo to jest... O Boże, to są tak apetyczne perfumy. Może będzie mi jaśniej wytłumaczyć, na czym polega ta dymność, która jest w tym zapachu. Jeśli kojarzycie perfumy Maison Margiela Replica by the Fireplace i kojarzycie ten dymek, który tam jest, to coś podobnego znajdziemy również w Tobacco and Tonka Bean. Tam jest swego rodzaju dymność. A jestem dzisiaj spsikana tym zapachem. Jest tak ciepły, tak przyjemny, tak otulający, wzbudzający tak przyjemne emocje, podobnie jak perfumy, o których mówiłam też przy okazji filmu o, z zimowymi ulubieńcami, z perfumami na zimę, marka Initio Parfum, e, gdzie mówiłam o, o zapachu Absolu Aphrodisiac, gdzie też mamy taką właśnie dymność. I ta dymność może pochodzić właśnie z połączenia wanilii z tonką, może pochodzić z samej wanilii, może pochodzić też z tonki, ponieważ i tonka, i wanilia mają takie dymne wydźwięki, mają w sobie pewną dymność. No wszystko w zależności w jakim stężeniu, wiecie, w jakim, w jakim otoczeniu i tak dalej, zapachy będą różnie brzmiały. To jest Tobacco and Tonka Bean, to jest zapach, który dla mnie wybrzmiewa bardzo podobnie. Ta dymność waniliowa, ta dymność tonkowa brzmi właśnie podobnie jak w moim ukochanym Addiccie Diora. Nie kojarzycie, to tutaj zostawię gdzieś zdjęcie. Addict Diora to był mój ukochany zapach od nie pamiętam jakich czasów. Ta jego waniliowość, ta dymność, zapach, który przypominał mi momentami chałwę, przypominał czekoladę. To było, to był tak apetyczny, tak zniewalający, tak uwodzicielski zapach. To były, znaczy były, no nadal są, tylko że teraz już noszę znacznie rzadziej. Mam już tak, no nie chcę być jakąś wielką, ale Kolekcję perfum mam już tak sporą, że do Addicta wracam tylko przy okazji jakichś takich wyjątkowych okazji. Nie chcę go używać, nadużywać na co dzień, chociaż kiedyś potrafiłam iść w nim do sklepu, więc teraz może na takie okazje będzie mi towarzyszyć znacznie tańsze Tobacco and Tonka Bean. Ale dobra, no przejdźmy do, do samego zapachu. No marka odzieżowa, wiadomo, nie robi sama tych wszystkich zapachów, tych wszystkich perfum, robi je w kolaboracjach z różnymi firmami. Nie inaczej jest właśnie tutaj. To są zapachy, które tworzyła dla Banana Republic firma perfumiarska Mane, zrzeszająca no całkiem spore grono perfumiarzy. To jest ta firma perfumiarska, która stworzyła między innymi zapach dla Thierry Mugler Womanity. No i, między, i również Tobacco and Tonka Bean dla Banana Republic. To są perfumy z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kategoria bardzo orientalna, taka, taka mieszanka przyprawowo-gourmand. Oj, tak, z dymnymi, takimi, może nie tyle kadzidlanymi, co takimi słodkimi, dymnymi niuansami. W ogóle w składzie mamy tak, gruszkę, śliwkę mirabelkę, kokos, liść tytoniu, wanilię i tonkę. No i zapach zaczyna się takim akordem słodko-soczystym. Trochę mi się kojarzy albo z jakimś kompotem, albo trochę przypomina mi taki zapach nieco apteczny, może jakby jakiś syrop. To się trochę kojarzy jak z syropem na gardło albo z pastylkami na gardło, które jako dzieci mm, ssaliśmy na, na ból gardła. No i początek jest właśnie taki, tam jest coś takiego kojarzącego się z jakimiś lekami i właśnie ta soczystość gruszki i mirabelki. Mirabelka to też nie jest taka zwykła śliwka, ona ma taki specyficzny e, smak i specyficzny zapach. No i gruszka, wiadomo, bardzo słodka. Potem do głosu dochodzi e, kokos, tylko że u mnie ten kokos e, jest taki delikatny, to jest tylko taka kremowość, nie czuć samego kokosa na mojej skórze w każdym razie. Pamiętajcie, mówię tylko i wyłącznie tutaj o własnych doznaniach na mojej własnej skórze. Ten kokos daje tylko takiej delikatnej kremowości, takiej, jakbym mogła to powiedzieć, takiej maślaności trochę, trochę mleczności. Nie czuć tam stricte takiego kokosa świeżego, nie czuć takiego kokosa jak w mleczku kokosowym. Właśnie tam jest tylko taka kremowość delikatna. Potem do głosu jeszcze dochodzi wanilia taka dymna w asyście tonki. O tonce też już kiedyś mówiłam. To jest rodzaj Pestki, e, nasionka z tonkowca wonnego. To jest przyprawa. Przyprawa w ogóle zakazana, ponieważ tonka zawiera w sobie kumarynę, która jest trująca, ale w małych ilościach jest używana jako przyprawa. I ona ma taki intensywny, znacznie intensywniejszy waniliowy smak i zapach. Lekko, teraz jak to określić, to jest takie lekko gorzkie, lekko dymne, mocno waniliowe. No wiadomo, wanilia w dużych ilościach właśnie jest taka dymna, gorzkawa. To jest takie jakby lekko słodkie, lekko takie przyprawowe, lekko, lekko drzewne. Ma w sobie bardzo dużo niuansów. No i w tym zapachu uwalnia po prostu cały aromat, całe bogactwo właśnie tych swoich y, różnych niuansów, bogactwo tych różnych akordów. No i tutaj się właśnie wanilia cudownie łączy z tonką. Jeszcze mamy w tle taki akord e, liści tytoniu. No i liście tytoniu to też nie, one dodają tutaj takiej lekkiej chropowatości, takiej zadziorności, bo one, liście tytoniu mają taki lekko jakby zielony zapach. No tytoń ma taki specyficzny zapach, ale to nie jest zapach papierosów, absolutnie to nie jest zapach dymu papierosowego. To jest taka lekka zieloność, lekka taka pikantność. No mi się trochę to kojarzy właśnie z taką jakby zapachem cygaretki, jakby z zapachem apteki. Taki, coś takiego właśnie apteczno-lekarskiego jest w tym zapachu. Ale to jak się, to się tak pięknie układa. Jedyne, nad czym ubolewam, to, że ten zapach nie jest wybitnie projektujący. O, brakuje mi mm, intensywności w tym. Do, trwa-, do trwałości absolutnie nie mam nic do zarzucenia. To jest zapach, który może nie trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale przynajmniej dziesięć godzin, osiem dziesięć godzin na tej skórze się utrzymuje. Czuć go, czuć go dłużej na ubraniach. Niestety nie ma takiej mocy, nie ma takiej siły rażenia. To nie jest coś, co Was otacza chmurą zapachu. To nie jest coś, co, wiecie, ciągnie się za Wami jak taki ogon. To jest raczej coś, co Wy będziecie czuć tylko na sobie. Jak się w siebie wąchacie, będziecie czuć to na włosach. Będzie, będzie to czuła osoba, która się do Was zbliży, ale taka, która się do Was przytuli. Nie taka, która stanie gdzieś metr od Was, tylko taka, która się do Was przytuli albo wtuli w Wasze włosy. No raczej ktoś, ktoś bliski tylko będzie miał szansę poczuć ten zapach. To jest zapach bardzo komfortowy, bardzo taki przyjemny, taki zapach, o, mogłabym powiedzieć, że taki zapach kokon. Jak mm, mówiłam przy okazji e, okienka numer dwa, kiedy opowiadałam o perfumach ulubionych na jesień, mówiłam tam o Roberto Cavalli. No właśnie Roberto Cavalli jest takim zapachem bezpiecznym, to tutaj również mamy takie podobne e, jakby skojarzenia z takim zapachem bezpiecznym, z takim zapachem przyjaznym.
Mamy tutaj coś mrocznego, ale to nie jest taka mroczność, w, jakaś taka diabelska mroczność, to nie jest taka mroczność, to nie jest zapach femme fatale, o to może tak powiem, nie, to nie jest zapach taki z pazurami, to jest zapach, on ma w sobie takie mroczne niuanse, taką dymność, taką ciemność jakąś w sobie, ale przy tej ciemności nadal pozostaje takim przyjemniakiem, pozostaje takim zapachem przyjemnie otulającym, tworzy wokół Was taki kokon bezpieczeństwa. To jest coś, co czujecie sami dla siebie. Zapach sprawiający bardzo dużo przyjemności, bardzo dużo takich e, olfaktorycznych doznań. Tam mamy taką właśnie, takie nuty gourmandowe, takie nuty bardzo apetyczne, jak w Initio Parfum, takie coś takiego apetycznego, taka jak, taki dymek apetyczny, który wywołuje ślinotok, ale to nie jest coś, co chcecie zjeść, bo wiecie, że to nie jest do jedzenia, ale jest jednocześnie bardzo apetyczny. Taki bardzo apetyczny, bardzo przyjemny dymek. Wanilia z tonką, z kokosem, z liściem tytoniu. To jest właśnie taki rodzaj zapachów, jaki ja lubię. Mamy, jest słodko, nie przesad-, nie przesadnie słodko, jest miło, jest kremowo, jest coś dymnego, jest coś uwierającego. Właśnie coś takiego przyjemnego. No i wracając do Addicta, tu właśnie ta baza tego zapachu, samo to połączenie wanilii z tonką, taką, taką, taka dymność, z delikatną kremowością kokosa właśnie bardzo kojarzy mi się z bazą Addicta, który właśnie też ma taką waniliowo-tonkową, dymno-kremową bazę. To jest wtedy tak apetyczne, tak przyjemne, takie no bardzo kuszące. Ja nie wiem już nawet jakich przymiotników używać, żeby opisywać te perfumy. Wszystkie są tak apetyczne, tak przyjemne, tak ciepłe, takie, e, do których ma się ochotę przytulać. To są właśnie dla mnie takie zapachy e, zniewalające, takie zapachy uwodzicielskie, zapachy zmysłowe, zapachy kuszące. E, no zapachy, które mnie osobiście, no jako kobietę zachęciłyby do jakby zainteresowania się drugą kobietą. E, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. E, to są właśnie dla mnie takie zapachy przyciągające, o takie zapachy magnetyczne. E, ja nie jestem fanką nadmiernej słodyczy, jakoś nie ciągnie mnie w... Znaczy, no jestem fanką słodyczy, ale nie nadmiernej słodyczy. Nie lubię takiej słodyczy cukierkowej, nie lubię słodyczy zbyt intensywnej. Lubię tą słodycz przełamaną właśnie albo jakąś zielonością paczuli, albo jakąś taką ziemistością paczuli, jakimiś takimi nutami drzewnymi. Lubię tą słodycz przełamaną jakimiś e, kadzidłowymi, e, tą słodycz przełamaną, nie wiem, jakimiś żywicami, przełamaną jakimś dymem, czymś takim właśnie Jak ja to zawsze powtarzam, uwierającym. To właśnie dostaję w Banana and Tonka Bean. Zapach z jednej strony apetyczny, a z drugiej strony ma w sobie jakieś takie mroczne niuanse. Bardzo mi się podoba, no jedyne, no ubolewam tylko nad tym, że nie jest zbyt intensywny, że no nie mogę się jakby dzielić tym aromatem z resztą świata, bo niewiele osób będzie w stanie go na mnie wyczuć. Ale jakby, jakby to powiedzieć, za taką kwotę, za jaką można go kupić w promocji, dwieście siedemdziesiąt koron to będzie jakieś sto parę złotych. Nie mam pojęcia, ile może w Polsce kosztować. sto, sto pięćdziesiąt, nie wiem. Na pewno można go dorwać jeszcze na jakichś stronach. Więc za taką kwotę mogę mu wybaczyć ten brak nadmiernej intensywności. Zapach dnia Banana Republic Tobacco and Tonka Bean. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że takie krótkie filmy, krótkie recenzje, krótkie podsumowania Wam się również podobają. Jak Wam się podobają, tradycyjnie zachęcam do dawania kciuków w górę i do zostawiania koniecznie komentarzy, jaki zapach na dziś wybraliście. Cóż takiego ciekawego Wam dziś towarzyszy. No i oczywiście możecie pisać, czy znacie Tobacco and Tonka Bean, czy nie znacie, czy chcielibyście poznać, czy Was zainteresowałam tym zapachem. No i oczywiście mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym dniem kalendarza. A my widzimy się już jutro przy okazji Mikołajek. Do zobaczenia!